Witajcie. Dzisiaj zajmiemy się rozkładaniem wielomianów na czynniki liniowe. Będzie to oznaczało, że każdy wielomian chcemy doprowadzić do postaci iloczynowej, takiej, że będziemy mnożyć nawiasy, w których x będą albo do pierwszej, ewentualnie będą wyrażenia z x do drugiej, ale to będą musiało być takie wyrażenia jak to, czyli z ujemną deltą. Jak policzymy deltę tego wyrażenia, to będzie 1 minus 8, to jest minus 7. Czyli takie wyrażenie nie ma postaci iloczynowej, bo nie istnieją jego miejsca zerowe, czyli nie jesteśmy w stanie napisać tego w postaci a minus a, x minus x1, x minus x2 i to będzie musiało zostawać. Zrobimy sobie kilka metod. Zrobimy sobie grupowanie, schemat Hornera <clears throat> i te same przykłady spróbujemy rozwiązać inną metodą, którą ja nazywam metodą księżniczki. Oraz zrobimy sobie metodę podstawiania dla równań, które mają na przykład są dwukwadratowe, mają x kwadrat, x do czwartej, albo są x do trzeciej, x do szóstej. Startujemy. Mam przygotowanych kilka przykładzików. Zacznijmy sobie od tego z góry. Przepiszę go. Mamy w od x równa się x do trzeciej minus 3x kwadrat minus 10x plus 24. Widzimy, że pogrupować się tego nie uda. Skoro nie uda się tego pogrupować, to spróbujemy zrobić to metodą Hornera. Bierzemy po kolei współczynniki tego wielomianu 1, minus 3, minus 10, 24. Pyk, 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 pyk. I teraz, niestety ta metoda będzie wymagała zgadnięcia pierwiastka wielomianu. Dla uproszczenia zawsze najpierw szukamy spośród dzielników wyrazu wolnego. Sprawdzamy. Jedynka nie działa, bo jedynka działałaby, gdyby wszystkie współczynniki sumowały się do zera. A tak nie jest. Łatwo sprawdzić w pamięci, że minus jedynka też na pewno nie zadziała, bo te dwa wyrażenia wtedy będą dodatnie i innymi ich nie wyzerujemy. Spróbujmy w takim razie dwójkę. Piszę sobie dwójkę, jedynka mi schodzi na dół, czyli to, co jest tutaj, zawsze schodzi jedno piętro niżej. I teraz wchodzimy w schemat. To, co zgadliśmy, mnożymy sobie przez ostatnie z tego poziomu i dodajemy kolejne z góry. Czyli tutaj mam 2 razy 1 minus 3. To jest minus 1. Tutaj będę miał 2 razy minus 1, czyli napiszę 2 razy minus 1 plus kolejne z góry, czyli minus 10. Czyli będę miał minus 12. 2 razy minus 12 plus kolejne z góry, to będę miał minus 24 plus 24. I idealnie to jest 0. Jeśli tutaj wyszło 0, to znaczy, że trafiliśmy. Ja przyznam, że nie pamiętałem, co tutaj działa, a jestem ciutkę zmęczony, więc nie widziałem tego gołym okiem.
Trafiliśmy. Gdyby tutaj nie wyszło 0, to znaczy, że ta liczba nie jest miejscem zerowym tego wielomianu, musimy szukać dalej. Natomiast jeśli jest, możemy ten wielomian zapisać w postaci iloczynowej. Czyli w od x równa się x minus 2. Tutaj piszę taki czynnik, którego ta liczba jest miejscem zerowym, czyli gdybym zgadł trójkę, to bym napisał x minus 3. Jakbym zgadł minus czwórkę i ona by tutaj dała 0, to bym napisał x plus 4. Jakbym zgadł minus dwójkę, to bym napisał x plus 2. I teraz tak, to były współczynniki przy x do trzeciej, to był współczynnik przy x kwadrat, to był współczynnik przy x do pierwszej. <clears throat> Pod nimi mamy współczynniki przy x do potęgi o 1 niższej. To jest x kwadrat, to jest x do pierwszej, to jest wyraz wolny. Czyli możemy napisać, że to jest x kwadrat minus x minus 12. Dobra, mamy to. Teraz możemy rozkładać to dalej. Ta funkcja kwadratowa na pewno ma miejsca zerowe. Spróbujemy je zgadnąć. Widzimy, że jak wsadzimy trójkę, to będzie 9 minus 3, to będzie 6. Szóstka nie zostanie wyzerowana przez minus dwunastkę, ale na pewno minus trójka zadziała, bo tutaj będzie 9 plus 3 minus 12. Czyli widzę, że jednym miejscem zerowym jest minus trójka, drugie biorę ze wzorów Vieta. Minus 3 razy x2 to jest minus 12, czyli x2 to w takim razie jest 4. Czyli możemy zapisać nasz wielomian już ostatecznie rozłożonej postaci. Mamy x minus 2, mamy x plus 3, mamy x minus 4. To jest postać iloczynowa wielomianu. Każdy czynnik, który występuje, ma tylko x do pierwszej. Więcej nic tutaj nie jesteśmy w stanie zrobić. Możemy sobie tylko powiedzieć, że widzimy miejsca zerowe tego wielomianu. Jest to dwójka, minus trójka, czwórka. I tak naprawdę schemat Hornera to jest takie ukryte dzielenie tego wielomianu przez właśnie ten dwumian x minus 2. W sensie w tym wypadku przez dwumian x minus 2. I tutaj to, co mamy, to jest wynik tego dzielenia. Zaś tutaj to jest reszta z tego dzielenia. Napiszemy nawet, że to jest reszta. I jeśli tutaj wyszłoby 5, no to reszta z dzielenia wielomianu w od x przez x minus 2 byłaby 5, a to byłaby liczba jakby całości, liczba jakby wielomian, który jest wynikiem. Dobra, mamy ten przykład zrobiony metodą Hornera. Pokażę Wam też inną metodę, którą nazywam metodą księżniczki. Czyli jeszcze raz przepisuję ten sam wielomian i zajmiemy się nim w inny sposób.
Zgadliśmy tak jak poprzednio, że działa dwójka, czyli po prostu wsadzałem sobie tutaj i widzę, że mam 8 minus 12 minus 20 plus 24 i to da mi 0. I teraz jestem księżniczką, czyli piszę dokładnie to, co chcę mieć. Skoro dwójka jest miejscem zerowym, to na pewno ten wielomian ma w sobie czynnik x minus 2. I teraz w każdym kolejnym kroku będę chciał uzgadniać liczbę x'ów z odpowiednią potęgą. Najpierw uzgodnimy x do trzeciej. Postawię tutaj x kwadrat, bo x kwadrat razy x daje mi x do trzeciej. Zaś x kwadrat razy minus 2 daje mi minus 2x kwadrat. A miałem mieć minus 3x kwadrat. Więc w kolejnym wyrażeniu też muszę mieć x minus 2. Ok, to ile mam tutaj napisać, żeby uzgodnić liczbę x kwadrat? Mam już minus 2x kwadrat, potrzebuję jeszcze jednego, czyli dopiszę tutaj minus x. Minus x razy x to jest minus x kwadrat. Czyli łącznie będę miał minus 3x kwadrat, to się zgadza. Sprawdzam, ile mam x'ów. Z tego mnożenia mam plus 2x, a chcę mieć minus 10. Więc piszę to, co chcę. Chcę mieć w każdym wyrażeniu nawias x minus 2. I teraz, żeby uzgodnić liczbę x'ów, muszę napisać tutaj minus 12. Z tego mnożenia mam minus 12 x'ów, z tego mnożenia miałem plus 2x, łącznie mam ich minus 10. Jeśli zrobiliśmy tę operację poprawnie, to teraz to wymnażanie ostatnie zgadza się z naszym wyrazem wolnym. I to jest nasz wielomian. Jak wyciągniemy z każdego składnika x minus 2 przed nawias, dostaniemy x kwadrat minus x minus 12. To jest dokładnie ta postać, którą mieliśmy ze schematu Hornera. Możemy sobie teraz rozłożyć ten nawias kwadratowy na x plus 3, x minus 4. Wydaje się, że to jest trudne, natomiast sama metoda jest dosyć prosta i jest łatwa do wymasterowania. W sensie, jak poćwiczycie trochę, to będziecie to widzieć bardzo szybko i miałem wielu uczniów w swoim życiu, że robili dosłownie w pamięci przejście z tego do tego, robili to szybciej niż ja. Więc jest to naprawdę warto, żeby spróbować się tego nauczyć, bo można potem zaoszczędzić czas na Hornery i inne metody. Dobra, robimy sobie kolejny przykładzik. Kolejny przykładzik mamy w od x równa się 2x do trzeciej plus 12x kwadrat plus 22x plus 12. Ten przykład nie będzie się za dużo różnił. Przesunę go trochę w lewo i lecimy. Jeszcze to nam usunę z ekranu. Lecimy.
Zrobimy sobie też najpierw schematem Hornera, potem metodą księżniczki. Wpisuję po kolei współczynniki. Mamy 2, 12, 22, 12. I tutaj ten przykład robimy po to, żebyście pomyśleli. Skoro wszystko jest na plusie, to na pewno musimy szukać spośród ujemnych liczb. Sprawdzimy dzielniki ujemne dwunastki, czyli mamy do wyboru minus jedynkę, minus dwójkę, minus trójkę, minus czwórkę, minus szóstkę i minus dwunastkę. Zaczynamy na pewno od najmniejszych. Sprawdźmy minus jedynkę. Tutaj będę miał minus 2, tutaj będę miał plus 12, minus 22, plus 12. Czy działa? Działa, bo mam 24, minus 24, więc mamy odrobinę szczęścia. Wpisujemy tutaj sobie minus jedynkę. Ta pierwsza liczba zeskakuje niżej. Najlepiej w ogóle teraz zapauzujcie ten filmik i spróbujcie to rozwiązać sami dalej, zobaczycie, czy wam wyjdzie. A więc jeśli spróbowaliście, to będzie to tak. Dwójka zeskoczyła, mnożę sobie teraz to, co zgadliśmy, przez ostatnie z poziomu, dodaję kolejne z góry, czyli będę miał 10. Jak minus jedynkę przemnożę przez dziesiątkę i dodam kolejne z góry, to będę miał 12 i tutaj będę miał 0. Możemy nasz wielomian w od x zapisać w postaci x plus 1, 2x do kwadratu plus 10x plus 12. Tu mam wszystkie współczynniki parzyste. Można to też było zrobić na początku. Wyciągnę dwójkę przed nawias. Wyciągam dwójkę z tego, zostaje mi x kwadrat plus 5x plus 6. Znowu zgadujemy sobie rozwiązanie, żeby nie liczyć delty. Co razy co daje 6? Albo to jest 1 razy 6, albo to jest 2 razy 3. Sprawdzimy minus dwójkę. Tu mamy minus 10, tutaj mamy 4 plus 6, czyli jest to x plus 2 i x plus 3. Mamy wielomian rozłożony. Teraz spróbujmy jego zrobić metodą księżniczki. Czyli mamy zgadniętą minus jedynkę i napiszemy sobie, że nasz w od x to jest, na pewno mamy to x plus 1, chcemy uzgodnić liczbę xów do trzeciej. No to piszę 2x kwadrat. Z tego mnożenia mam teraz 2x kwadrat, a chcę ich mieć aż 12. Czyli ten kolejny czynnik x plus 1 będę musiał przemnożyć przez 10 xów. To mi da 10 xów kwadrat, to mi da 10 xów. Będę musiał przemnożyć przez 12 razy x plus 1, bo teraz to mnożenie da mi 12 xów. Tu miałem 10 xów, czyli mam w sumie 22 xy i ostatnie mnożenie się zgadza. Wyciągając x plus 1 przed nawias, znowu dostaniemy 2x kwadrat plus 10x plus 12. No i to byśmy rozpisywali dalej tak, jak mieliśmy wyżej, więc nie będę przepisywał tego samego drugi raz. Robimy sobie przykład trzeci. Ten przykładzik też zrobimy schematem Hornera. I teraz tak.
Chyba w gorszej jakości teraz wyszedł, to go ja przepiszę i usunę. W od x równa się x do trzeciej minus 10x plus 9, to jest trójka. Pyk, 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 usuwamy. Dobra, robimy schemat Hornera. Zwróćcie uwagę, że jak w tym wypadku rozpisujemy schemat Hornera, to współczynnik przy x do trzeciej to jest 1 i nie mam współczynnika przy x kwadrat, w sensie nie widać x kwadrat, więc przy nich jest 0. Trzeba je wpisać. To jest pułapka, o której należy pamiętać i nie należy w nią wpadać. Rysujemy sobie nasze proste i teraz mamy prostą sytuację do zgadnięcia. Zawsze najpierw sprawdzamy, czy suma współczynników się zeruje. Skoro suma współczynników daje 0, to na pewno działa jedynka. Ta pierwsza liczba z góry schodzi, to mnożę przez ostatnie z poziomu, dodaję kolejne z góry, czyli mamy 1. 1 razy 1 da mi 1, plus minus 10, minus 9 i tutaj mamy 0. Teraz ten wielomian w od x możemy zapisać jako x minus 1 i tutaj dostaniemy x kwadrat plus x minus 9. Liczymy sobie deltę tego, bo widać, że nie będzie to miało ładnych pierwiastków. Mamy deltę, to jest 1 plus 36, czyli to jest 37. Możemy ten wielomian zapisać jako x minus 1, to jest jedynka, x minus x1 z tego, obliczymy w pamięci, że to jest minus b, czyli minus 1, minus pierwiastek z 37 na 2 i x2 to jest x minus minus 1 plus pierwiastek z 37 na 2. Można by te minusy wyciągnąć i połączyć to w plus, ale jest to jakaś tam postać iloczynowa. Mamy to, co chcieliśmy. Lecimy sobie do kolejnego. To są takie główne przykłady, które musicie ogarniać, czyli musicie umieć zrobić schemat Hornera i nie zapomnieć o tym zerze. Musicie umieć poskładać do postaci iloczynowej takie wielomiany, które będą miały jakieś tam całkowite pierwiastki, ewentualnie jakieś niewielkie wymierne pierwiastki w stylu 1 druga. Teraz zrobimy sobie przykładzik, ten z x do czwartej plus 5x do drugiej minus 6. Na czym on będzie polegał? Mamy w od x równa się x do czwartej plus 5x do drugiej minus 6. Przesuwam i działamy. Widzimy, że mamy tylko parzyste potęgi. To także tu jest x do drugiej, to jest x do czwartej. Zrobimy podstawienie. T to jest x kwadrat. Teraz myślimy, skoro x kwadrat przyjmują wartości od 0 do plus nieskończoności, to żeby to podstawienie miało sens, to t musi mieć ten sam zakres wartości, czyli to będzie od 0 do plus nieskończoności. Nasz wielomian będzie wtedy wyglądał tak. Będziemy mieli t kwadrat plus 5t minus 6. Możemy to śmiało napisać jako w od t. <clears throat> I teraz z tego liczymy sobie po prostu deltę.
Moglibyśmy zgadnąć rozwiązania i tak zrobimy, bo znowu suma współczynników jest równa 0. Mamy 1 plus 5 minus 6, więc wiemy, że to naszym T1 jest 1. Ze wzoru Vieta wiemy, że 1 razy T2 to jest c przez a, czyli to jest minus 6, czyli T2 to jest minus 6. Możemy ten wielomian zapisać od razu w postaci iloczynowej i tak zrobimy. Mamy t minus 1 i mamy t plus 6. Teraz <clears throat> cofam sobie, jakby cofam t na x kwadrat. Czyli mamy znowu wielomian w od x. Tutaj mamy x kwadrat minus 1, tutaj mamy x kwadrat plus 6. I co widzimy? Ten pierwszy nawias możemy rozłożyć z różnicy kwadratów, czyli będzie x minus 1, x plus 1. Ten drugi nawias był z tej minus szóstki. Zobaczcie, że jakbyśmy szukali rozwiązań takiego równania, gdybyśmy mieli tutaj równa się 0, to ta liczba, to minus 6, nie należy do naszej dziedzinki. Czyli po cofnięciu w moment podstawienia ona dałaby sprzeczność, bo jakbyśmy napisali x kwadrat równa się minus 6, no to to nie może być prawda. Nie ma takich xów, które podniesione do kwadratu dadzą nam minus 6. Natomiast jesteśmy w stanie ten wielomian oczywiście zapisać w postaci czynników liniowych i po prostu to się objawia jako taki nierozkładalny czynnik stopnia drugiego. Dobra, nie przygotowałem przykładu na grupowanie, więc jakiś sobie szybko wymyślimy. Czyli grupowanie, taka metoda, która do niedawna była na podstawie, będzie można ją zrobić na przykład na takim przykładzie, że mamy x do trzeciej minus 6x kwadrat minus 3x plus 18. No to teraz <clears throat> tutaj widzimy, że zadziała to metodą grupowania, bo jak pierwszy współczynnik przemnożę przez minus 6, to dostanę drugi. I ta sama proporcja jest w drugiej parze. Jeśli zobaczycie coś takiego, to można zrobić prościej niż Hornerem lub księżniczką. Możemy wyciągać parami z dwóch pierwszych wyrażeń oraz z trzeciego i z czwartego. Wyciągam sobie x kwadrat przed nawias. Tutaj mam x minus 6. Jak wyciągnę minus trójkę przed nawias z tych dwóch, dostaję x minus 6. Mam znowu dwa wyrażenia, w każdym z nich jest x minus 6. Więc wyciągam to x minus 6 przed nawias. Będę miał x minus 6, pyk, pyk, Skoro z tego pierwszego wyrażenia zabrałem x minus 6, zostało mi x kwadrat. Jak z tego drugiego wyrażenia zabrałem x minus 6, zostało mi 3. O, mam różnicę kwadratów. Mogę sobie rozpisać to na x minus pierwiastek z 3, x plus pierwiastek z 3. Mam wielomian rozłożony. To są takie podstawowe przykłady. Teraz przejdziemy do drugiej części, gdzie zajmiemy się takimi wielomianami, które nie mają swoich pierwiastków albo mają tylko niewymierne pierwiastki. To będą te trzy przykłady. Skopiujemy je sobie i lecimy niżej. Pyk. <clears throat> Widzimy, że na przykład ten pierwszy wielomian w od x równa się x do czwartej plus 64. Nie ma szansy, żeby on miał miejsca zerowe, bo to jest większe od zera, a to jest większe równe 0. Natomiast musi dać się go zapisać jako iloczyn dwóch wielomianów stopnia drugiego. I takie coś będziemy dążyli, takie wielomiany będziemy dążyli, żeby przedstawić w postaci różnicy kwadratów. Czyli chciałbym dopisać coś, żeby to był wzór skróconego mnożenia. To sobie traktuję jako a kwadrat. To, o, sekundę, jakaś awaria. Ok. To traktuję jako a kwadrat. To traktuję jako b kwadrat. Czyli chcę dodać 16x kwadrat. Jak tak bym miał, to to będzie wzór skróconego mnożenia. Mogę to sobie złożyć, napiszę pod spodem, do x kwadrat plus 8. Natomiast przecież ja dopisałem sobie ten czynnik. Nie mogę w matematyce dopisać nic znikąd, dlatego ten sam czynnik teraz odejmuję. Mam minus 16x kwadrat i przepisuję go oczywiście niżej. Zobaczcie, że mamy postać a kwadrat minus b kwadrat. Możemy to teraz rozłożyć na a minus b, a plus b. Czyli zapiszemy to tak. Tutaj napisałem to i tu będzie dalej nasz przykład. Moim a jest wnętrze tego nawiasu, który podnoszę do kwadratu, czyli będę miał x kwadrat plus 8 minus, to jest moje b kwadrat, czyli moim b będzie 4x. W tym drugim nawiasie będę miał x kwadrat plus 8 plus 4x. Nie zostawiamy takiego bałaganu nigdy. Zawsze uporządkowujemy od x z najwyższą potęgą przez x z potęgami niższymi aż do wyrazu wolnego.
Mamy x kwadrat plus 4x plus 8. Nie ma sensu liczyć teraz delty. Te wyrażenia, które powstały, muszą mieć ujemne delty, no bo one są inaczej zapisanym tym wyrażeniem, a ono na pewno było dodatnie. Ale przedstawiliśmy x do czwartej plus 64 jako iloczyn tych dwóch nawiasów. Jakby je wymnożyć, dostalibyśmy z powrotem to. Dobra, śmignijmy sobie kolejny przykładzik. Mamy w od x równa się x do czwartej plus 2x kwadrat plus 4. To jest ta sama historia, tylko teraz, przesunę to lekko, tylko teraz mamy już coś tutaj po środku. Natomiast co byśmy chcieli widzieć przy tym x kwadrat, żeby to był wzór skróconego mnożenia? Zamiast dwójki chcielibyśmy tam czwórka. Skoro dwójkę zamieniliśmy na czwórkę, to niejako dodaliśmy 2x kwadrat. Musimy tyle samo odjąć, no bo nie możemy dostać nic z niczego. Te pierwsze wyrażenie zapisuję sobie jako x kwadrat plus 2 do kwadratu minus 2x kwadrat. Rozpisujemy to sobie z różnicy kwadratów. Będzie x kwadrat plus 2 minus x pierwiastek z 2. Nie zawsze jest tak ładnie jak w poprzednim przykładzie, często tutaj pojawią się pierwiastki. Mamy x kwadrat plus 2 plus x pierwiastek z 2. Posegregujemy tylko do ładnej kolejności, chociaż nie będziemy w stanie nic z tym zrobić, ale to jest dobra praktyka. Dobra, mamy zrobione kolejne. Teraz robimy sobie, tu jest oczywiście w od x. Ostatni przykład mamy w od x równa się 4x do czwartej plus 4x do trzeciej minus 2x minus 1. Bardzo łatwo wykazalibyśmy, że ten wielomianek ma miejsca zerowe, bo jakbyśmy spojrzeli, no to w od zera to będzie minus 1, a na przykład w od jedynki to już będzie 8 minus 3, czyli to będzie 5. Czyli skoro każdy wielomian jest ciągły, to dla zera jesteśmy gdzieś na minusie, a dla jedynki jesteśmy już bardzo wysoko, znaczy wysoko, na piątce, na plusie. Czyli na tym zakresie musimy mieć jakieś miejsce zerowe, natomiast ono nie będzie wymierne. A niewymiernych, czyli z pierwiastkami miejsc zerowych, nie znajdziemy. Nie zgadniecie, że pierwiastkiem jest na przykład 13 minus 2 pierwiastki z 17 na 4. Nie będzie to w naszej możliwości.
Ale jesteśmy w stanie rozłożyć ten wielomian. Zrobimy go w taki sposób, że popatrzmy, co byśmy chcieli do tych dwóch dopisać, żeby to był wzór skróconego mnożenia. Dopiszemy sobie x kwadrat. Skoro dopisałem x kwadrat, to muszę też tego x kwadrat odjąć. I teraz mogę te trzy pierwsze złożyć do 2x kwadrat plus 1 do kwadratu. Z tych trzech ostatnich wyciągnę minusa przed nawias i dostanę x kwadrat plus 2x plus 1. Ten pierwszy nawias na razie przepisuję, nic z nim nie robię. Mam go do kwadratu. To sobie składam x plus 1 do kwadratu. I teraz mam znowu różnicę kwadratów. Mogę to złożyć. Trochę przybliżę, bo mam wrażenie, że za bardzo odjechałem. Mamy 2x kwadrat plus 1 minus x minus 1. W kolejnym nawiasie mamy 2x kwadrat plus 1 plus x plus 1. Równa się. Tutaj mamy 2x kwadrat minus x po prostu. Sprawdzam, coś mi nie gra. Kasuję te jedynki. Czyli tak jakby 0 było miejscem zerowym, a 0 byłoby miejscem zerowym, gdybym tutaj miał 0. Coś musiałem pomylić. Sprawdzamy jeszcze. Mamy 4x do czwartej plus 4x do trzeciej plus x kwadrat minus x kwadrat minus 2x minus 1. To jest dobrze. To no właśnie. Na pewno widzieliście. Mamy x. I tutaj też będziemy mieli x. I tutaj też będziemy mieli x. Natomiast wrzucę ten filmik z tym błędem, bo widzicie, że jak właśnie macie takie checkpointy, czyli zdajecie sobie sprawę, że miejscem zerowym wielomianu będzie 0 tylko wtedy, gdy tu będzie 0. Popełniłem beznadziejny błąd, wpisując tutaj jedynkę, nie x, ale każdemu może się takie coś zdarzyć. Natomiast tutaj już było do zorientowania się. Nie mogliśmy dostać miejsca zerowego 0, więc nawet jak zdarzają wam się błędy, to nie wolno w matematyce wyłączyć myślenia. Jak będziemy myśleć trzeźwo, to te własne błędy na maturze znajdziemy i poprawimy. Mamy takie coś i liczymy sobie z tego deltę. Delta to jest 1 minus 4 razy 2 razy 2. To jest mniejsze od 0, a tutaj delta będzie większa od 0 i nawet są łatwe miejsca zerowe do zgadnięcia.
Nie, bo tutaj oczywiście nie ma tego x. Zagadałem się o błędach i znowu zobaczcie, to samo. Jakby wybaczcie mi, bo jestem minimalnie zmęczony i napisałem coś takiego i mój checkpoint był taki, że sprawdzałem, że to by się zerowało dla jedynki, ale zaświtało mi, przecież zobaczyłbym to od razu. Suma współczynników tego pierwotnego wielomianu nie była równa 0. Więc tutaj musiał być błąd i nie poprawiłem dobrze, nie ma tutaj żadnych xów, one się redukują. Natomiast tutaj w takim razie wyciągniemy sobie dwójkę przed nawias, będziemy mieli 2 i ten x kwadrat minus 1 drugą rozpiszemy sobie jako x minus pierwiastek z 1 drugiej i x plus pierwiastek z 1 drugiej. 2x kwadrat plus x plus 2. Nie zostawimy tego tak brzydko, choć można by. Zamienimy to sobie, że to są pierwiastki 2 na 2 i tutaj też mamy x plus pierwiastek z 2 na 2. Mamy 2x kwadrat plus x plus 2. Dobra. Mam nadzieję, że wyszło pouczająco. Bardzo bym życzył Wam wyćwiczenia tych metod, czyli wracając do tego, mamy metodę grupowania. Nie da się jej zastosować zawsze, tylko wtedy, gdy zachodzą odpowiednie proporcje między współczynnikami. Natomiast jest to metoda najprostsza. Mamy schemat Hornera i metodę księżniczki. Bardzo warto znać obie te metody i mieć je wyćwiczone tak, żeby robić to na szybko. Dla niektórych równań, takich, które mają x do czwartej, i x do drugiej, x do czwartej, i x do ósmej, x do trzeciej i x do szóstej, jesteście w stanie zrobić podstawienie i sprowadzić to równanie do równania kwadratowego. Oraz są wielomiany wyższych stopni, które nie mają swoich pierwiastków albo mają pierwiastki tylko niewymierne, których nie jesteśmy w stanie zgadnąć i nadal doprowadzając je do różnicy kwadratów, będziemy je w stanie przedstawić w postaci iloczynu dwóch czynników stopnia drugiego. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Przepraszam za drobne pomyłki. Możecie skomentować, jeśli znaleźliście coś, czego nie zauważyłem, bo mogły być też takie rzeczy, choć mam nadzieję, że ich nie było. I życzę Wam pracowitego dnia i do miłego zobaczenia. Hej!